Okej, jest jeszcze lepiej? A w sumie jeszcze cię nie ma.
Służę pomocą.
O, ktoś dołączył do transmisji. Mam nadzieję, że to Matej, bo inaczej będę głupi. A widziałem, że wszędzie na Messengerze spamią linkami. Niech ktoś coś napisze, bo ja nie wiem, kto to.
Zachowaj czujność, łowco.
Jak to nie ma czatu?
To prawda.
Jest czat. Mati wszystko napisał na czacie. Ty to wyłączyłeś czat.
Nigdy nie jesteśmy tak bezpieczni, jak nam się wydaje.
Ty żeś wyłączył czat, bo każdy ma. Pewnie coś odwaliłeś. A w ogóle są lepsze F P S-y, Mati? Czy i tak do dupy? O, po co do mnie dzwonisz na streamie? Dobra, niech będzie. Halo? Halo?
Nikodem.
No co?
Halo.
No.
No, idę po autograf już.
<laughs> Dobra, a ten... A...
Bo wiesz, że nie ma czatu.
Żyjemy w niebezpiecznych czasach, strażniku.
No jest czat, Mati pisze na czacie.
Mam nadzieję, że masz dla mnie coś, co uczyni.
Dlaczego ja go nie mam?
No nie wiem, czemu nie masz czatu, ale każdego ma.
Nikodem, kup sobie suby.
Co mam sobie kupić?
Suby.
Nie będę kupował subów, nie jestem oszustem, będę streamował codziennie.
Dobrze. Ja, ja ciebie oglądam i, i idę po autograf.
Po co ci autograf? Jestem taki sławny. <laughs>
Ja na pewno nie pójdę powiedzieć o tym egzekutorowi.
Okej. Siema, Akorej.
Słyszałam, że przeżyłeś kosmodrom.
No przeżyłem kosmodrom, no co?
To trudne miejsce do rozpoczynania nowego życia, strażniku.
Mogę zacząć jakieś zadanie, żeby to było jakieś bardziej normalne, czy...
Jestem pod wrażeniem. Ale wciąż jest jeszcze wiele bitew do wygrania. Rozejrzyj się. Ostatnie miasto, mieszkający w nim ludzie.
No ja nie wiem, co ja mam robić.
To nasz dom.
Ziemia. No dobra, no ja mieszkam na ziemi.
Ale ten dom nie jest bezpieczny.
No.
Musimy go bronić.
Co wy ode mnie chcecie?
To obowiązek strażnika.
Musimy przenieść walkę poza mur.
No dobra, no tam zaznaczyłem. I co ja mam teraz zrobić?
Stoimy za tobą murem.
Przepraszam, odpłynęłam gdzieś myślami.
Ja nie wiem jak, Mati, co ja mam zrobić?
Straciliśmy.
Skąd ja mam wiedzieć jak? Jak tu byłaś na meczu? Czym, na czym była? Co? Ala była na meczu? O co chodzi?
Nie wiem, co bez niego zrobimy.
No przez to, że każdy mnie słyszy w grze, nie?
Momencik.
O, bunny hop. Da się w tej grze. Destiny dwa polecam. O, to tam mam iść, dobra. W końcu I Q mi się powiększyło. A ty ja to oglądasz na telefonie czy na P S cztery? Bo ja nie wiem. Na P S cztery chyba też masz na YouTube, nie?
Chyba straciłam czas.
Okej. To nie ja.
Witaj, strażniku.
Będzie pasował?
Jest czas! No i wiedziałem. Nie dam ci moda, bo wszystkich zaczniesz wywalać. <laughs>
Wszystko się rozpada.
Straż przed nim.
No, teraz powiedzcie mi, co ja mam zrobić, bo ja mam za mało I Q na to.
Cała nasza wyśniona przyszłość.
Aha, czyli mogę teraz przejść przez nią, spokojnie. Bardzo dobrze zrobiona gra. <laughs> Powróć na orbitę. Nie, Max! Czemu ty to zrobiłeś? <laughs> Maksiu. O, może będzie coś fajnego, chociaż o nie ciągle jak ja se pani hopuję. Bo ja tak nie czytam, nie chce mi się to czytać. Chcę to jeszcze to czytać? Bo mi się w sumie nie chce. Otwórz nawigatora. Ja mogę iść na księżyc. Nie wiem, czy istnieje taka planeta jak wieża. Nie dam ci moda, bo nie umiem, a poza tym wywalisz wszystkich, więc...
Dobra, e, gdzie ja mam iść? Na księżyc, na tygiel, na gambit, na straż przednią czy na wieżę? Szybciej. Ktoś napisze. <laughs> Na jaką planetę mam iść? Nessus. <laughs> Na wieżę? Dobra, idę na wieżę. Nie umiem, Mati, nie dam ci moda, bo nie umiem. Bo gdzie, co ja mam zrobić? Co, kurde? Ta gra jest za skomplikowana. Mamy zmienić grę? Czy dalej grać to? Dobra, pójdę tu. O, to jest jakaś misja, niech będzie. Chcecie, żebym poszedł na inną grę, czy dalej w to grał? O, Zbyszek dołączył. Jeszcze lepiej. Nie wiem, ile osób mnie ogląda, bo mam dwa, ale pewnie jeszcze mnie Mati ogląda, więc trzy. O Boże. Zobaczcie, jakie świetne animacje. Ale nie odpowiedzieliście mi na pytanie, mam iść na inną grę, czy... Super, że masz zadanie domowe, a ja mam jutro nauczenie się... W sumie i tak się nie nauczyłem grania na pani Janie. I no. Bo czemu to tak długo idzie? Halo. Widzicie, jaki jestem popularny, jaki jestem popularny? Zobaczcie, ile osób mnie obserwuje. Aż trzy albo cztery. O co chodzi? <laughs> Dobra, idę na coś innego. Widać dalej mojego streama, czy?
Aha, czyli nie widać, ale słychać mnie. Dobra, Fortnite i nie ma mocniej, Need for Speed, e, Apex Legends, Ratchet i Clank, Uncharted cztery Kres Złodzieja, FIFA dziewiętnaście, The Last of Us Remastered. Co wybieracie? Nie sprzedawaj konta. Co mam grać? Nie mam Minecrafta akurat. Fortnite? Tobie? Okej, no to pogram Fortnite'a. Powiedzcie, kiedy będziecie.